Siema, tutaj Jessica, a to jest dzień z mojego życia na duo. Zaczynamy grę. O, witaj Piperko. Dzień dobry, Elóweczka. Jak myślisz, wygramy to, Piperko? Lecimy z frajerami. Piperko, stój, nie idź tam. No i zginął babsztyl głupi. Nie wiem, jak można być takim słabiakiem w tą grę. Zmartwychwstała mamen. Ja pierdolę. Jaki zjeb z tego kolta. Pierdol się. Pa Piperko. Przed nami druga gra. O, witaj Kolcie, przepraszam, że tak cię przezywałam.
Wybaczam ci, teraz to musimy wygrać, bo jak nie, to się powieszę.
Boże, jaki placek z niego. Witaj z powrotem, Kolcie. Znowu musisz umierać.
Opowiem wam pewną historię. Raz spotkałem Karla, który był pijany i się zabił w burzy, a w drugiej rundzie też spotkałem Karla, który był jeszcze bardziej najebany i się zabił w ogromnej burzy, a jeszcze kiedyś spotkałem tak strasznie najebanego Karla, że aż zabiłem się w burzy.
Ha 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 ha. Fuj, ale zajebało. Kolcie, pamiętaj, przed meczem należy się umyć. Ten Barley dostał jakiejś atencji chyba.
Taką samą dostała twoja stara, gdy robiła cię z bólem.
Kurwa.
Haha, ale z ciebie głupia jędza.
I kto to mówi ha ha ha. To na tyle w tym odcinku, elo placuszki.